Hologramowy świat. Testy. Jestem w laboratorium splotów sercowych. Za chwilę zostanę poddana testom, które zdecydują o tym, czy mogę wrócić do XXI wieku. Z tego co wiem, będzie skanowany mój mózg i monitorowana aktywność neuronów. Badania przeprowadzi profesor Gustav Jung, który jest pamięcią szwajcarskiego psychiatry i psychoterapeuty. Zastosuje własną metodę badawczą. Czy będzie bolało? Pytam, zmieniając pozycję na fotelu. Zaprzecza ruchem głowy i podchodzi do szklanego pulpitu. Jest zamyślony, skoncentrowany na swoim zadaniu.
Nie przeszkadzaj.
Ucina oschle.
Ustalam parametry.
Milknę zatem i uważnie przyglądam się jego pracy. Z białej skrzynki wyjmuję opaskę, do której przymocowuję sensory. Widzę, że to maleńkie czujniki, najprawdopodobniej wykonane z metalu, gdyż srebrzyście błyszczą w jego dłoniach. Teraz na pulpicie wystukuje jakieś dane i odczytuje wyniki. Marszczy przy tym brwi i ciężko wzdycha. Jest niezadowolony. Zgaduję, pewnie coś jest nie tak. Czuję, że nakręcam się negatywnie. Przechodzą mnie ciarki i mam suchość w gardle.
Wszystko jest w porządku. Profesor wyznacza obszary badawcze i ustala rodzaj bodźców.
Ksena? Gwałtownie odwracam głowę i przyglądam jej się z niedowierzaniem. Kobieta android podaje mi szklankę z wodą.
Wypij.
Ale co tutaj robisz?
Pomagam. Będę analizować i interpretować wyniki. To skomplikowane algorytmy. Bez sztucznej inteligencji ludzie nie poradzą sobie z ich analizą.
Myślałam, że roboty współpracują z drugim klonem Edisona przy projekcie G numer 55.
Nie wszystkie. Jestem niezależna, więc wybrałam pomaganie Homo sapiens.
Powiedz, dlaczego mnie okłamałaś? Wyrzucam. Prosiłam, abyś zaprowadziła mnie do XXI wieku. Pamiętasz? Odpowiedziałaś, że nie znasz takiego miejsca, a przecież tu jesteś.
Wtedy nie znałam. Upgrade'owano mnie 3 godziny temu. Uspokój się, gdyż twoje emocje niekorzystnie wpłyną na badanie.
W sumie ma rację, myślę. Dywagowanie z robotem na niewiele się zda. Zwłaszcza teraz, gdy od wyników testów zależy moje być albo nie być w normalnym świecie. Znowu przyglądam się profesorowi. Szybkim krokiem chodzi po laboratorium. Jakie bodźce ustala profesor? Pytam Ksenę, nawiązując do jej wcześniejszych słów.
Archetypy, symbole i znaczenia, które występują w nieświadomości. System będzie rejestrował, jak wpływają na twoje reakcje.
Archetypy? Powtarzam. Ale co to jest?
Pierwotne wzorce, które odzwierciedlają wspólne doświadczenia i pragnienia ludzkości. Profesor Jung uważa, że kształtują nasze myśli, uczucia i zachowania.
Mam wrażenie, że temperatura w pomieszczeniu jest coraz wyższa. Wypijam kolejny łyk wody. Nie rozumiem, o czym mówi Ksena. Podaj chociaż przykłady tych archetypów. Proszę.
Matka oznacza opiekę, miłość, troskę. Przygoda symbolizuje odkrywanie nieznanego. Mędrzec to głęboka mądrość.
Proszę o ciszę. Profesor podchodzi do nas i zakłada mi na głowę opaskę z sensorami. Przez chwilę nic się nie dzieje. Oni wpatrują się we mnie, a ja w nich. Ta cisza wyprowadza mnie z równowagi. Mam ochotę wstać, ściągnąć opaskę i uciec z tego miejsca. Jednak coś mi nie pozwala. Być może jest to iskra zdrowego rozsądku. Nie wiem. Nagle słyszę muzykę. Piękną, relaksującą. Roznosi się po pomieszczeniu. A może tylko w mojej głowie? Naprawdę nie wiem. Czyżby Eine kleine Nachtmusik Mozarta? Zgaduję. Serenada G-dur KV 525? Chyba tak. Zamykam powieki. Mam wrażenie, że znajduję się w jakimś półśnie. Widzę łąkę, drogę, dom. Przed moimi oczami ukazuje się mama. Biegnie w moim kierunku z wyciągniętymi rękami. Podchodzę, by ją przytulić, lecz ona znika. Jej miejsce zajmuje mędrzec, który zaprasza mnie do podróży. Gdzie? W nieznane. Trzeba iść. Nie ma czasu. Potrząsa moim ramieniem, raz, drugi. Podnoszę powieki, są ociężałe. Najchętniej spałabym dalej, lecz młody hologramowy mężczyzna w niebieskiej marynarce pochyla się nade mną. Wymachuje małym urządzeniem. To najnowszej generacji BCI. Innym razem wypróbujesz. Teraz nie mamy już czasu. Neurointerfejs? Pytam zdezorientowana. Tak, ten model wykorzystujemy w leczeniu padaczki. Wykrywa sygnały tuż przed kolejnym napadem. Doskonały dla pacjentów z zespołem Locked-in. Locked-in? Powtarzam bezwiednie. Co to? Poważne schorzenie neurologiczne. Chory ma sparaliżowane wszystkie mięśnie, z wyjątkiem mięśni oczu. Praktycznie uwięziony jest we własnym ciele, choć posiada pełną świadomość. Dzięki BCI może komunikować się ze światem.
Gdzie jestem? Pytam, wpatrując się w jego twarz.
Przy stoliku z neurointerfejsami, ale musisz już iść.
Gdzie? Po co? Nie potrafię zebrać myśli.
Do sali obok.
Wskazuję dłonią.
Zamykamy już konferencję.
Rozglądam się. Wszędzie panuje gwar. Ludzie krążą w powietrzu na obrotowych fotelach. Widzę wśród nich biznesmenów w ciemnych garniturach, sportowców, jakąś baletnicę, mnichów w tradycyjnych habitach, beduinów z turbanami na głowach. Wszyscy trzymają w dłoniach joysticki i fruną do sali obok. Spoglądam na mój fotel. Czyli jestem na hologramowej konferencji. Przypominam sobie.
Oddaj BCI.
Mężczyzna w niebieskiej marynarce krzyczy w moim kierunku. Dotykam włosów i ściągam z głowy opaskę. Rzucam mu i wlatuję do sali obok. Jakaś hologramowa kobieta w czerwonej garsonce stoi na podejście i wymachuje rękami.
Dziękuję za przybycie na konferencję zorganizowaną przez Ruch Transhumanistyczny. Przypomnę, że naszym celem jest rozwijanie i doskonalenie ludzkiej natury poprzez zastosowanie technologii, takich jak sztuczna inteligencja, nanotechnologia czy interfejsy mózg-maszyna. Pokonujemy fizyczne i umysłowe ograniczenia ludzkiej egzystencji, by stworzyć bardziej rozwinięte, zdrowsze i inteligentniejsze istoty.
Gromkie brawa roznoszą się po sali. Wszyscy klaszczą.